Siemaneczko, jestem Maksymalny siedemdziesiąt siedem, a to jest kolejny odcinek z TearDown na moim kanale. Dzisiaj ponownie robimy kampanię i zobaczymy, jak dzisiaj mi pójdzie rozwalanie wszystkiego na mojej drodze. Mamy jedną misję do zrobienia tutaj. Dobra, no to lecimy. G P S Devices. Zaczynamy, zapraszam. I jesteśmy. G P S Devices. Jak tutaj to nam pójdzie, nie wiem jeszcze, ale mam nadzieję, że dobrze. Dobra, pierwsze co trzeba zrobić, to zobaczyć, gdzie są targety. Targety są tutaj, tutaj i tutaj, główne, a poboczne są dosyć daleko. Tutaj na pewno, dobra, wiecie co, ja sobie zrobię tak. Na początek zabierzemy sobie samochód stąd, dobra, otwieramy bramę i bierzemy. Zobaczcie, że tutaj to muszę ukraść, dokładnie tak, ale auto mogę przewieźć, tak więc mogę sobie na spokojnie wzi-, wziąć to autko i pojechać sobie z tą łódeczką razem. Tak więc lecimy, lecimy. Dobra, pierwszy target ustawiony obok, tak więc spoko. Eee, no i co teraz? Co teraz? E, tutaj mamy kolejny target, który mogę również przetransportować, tak więc to jest super. Lecimy do niego. Hmm. Czekajcie. O, zobaczcie, użyję ostatnio zdobytej kłody. Mam już w tym momencie przejście na ten stateczek. Dobra, weźmy to, otwórzmy i wejdźmy sobie. No i super. Aha. Chwila, bo jestem trochę, trochę, trochę taki, y, głupi, ponieważ zapomniałem odpiąć tych linek głupich. Dobra, jest odpięte. Przecież już nic nie trzyma. Czy to ta kłoda trzyma? Czy co? Bo nie wiem, nie rozumiem. Tam co prawda było, że można podnosić, wiecie, nawet samochody na tej kłodzie, ale czy to miałoby taki aż wpływ? Tak! Wow! Troszeczkę sobie rozwalę tę łódkę, ale dobra, nieważne. Chyba dopłynę. Czyli mógłbym teraz transportować nawet samochody, podpinając kłodę do innego samochodu. Wow. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, ale <laughs> nieważne, może wam pokażę zaraz. Jaki jest mój plan w tym momencie, to wykręcić tą łódkę do tyłu, aby potem mieć bardzo łatwy dostęp do e, schwytania tego, co jest podpięte tutaj, co tak fajnie mruga, jak widzicie. To, to muszę zabrać. I teraz tak. Troszeczkę sobie rozwalę tutaj to wszystko, ale dobra. Ważne, żeby most w miarę przetrwał. Dobra, chwila. Dobra, nie jest źle. Przeskoczę i wskoczę, dobra, spoko. Dobra, mm, pytanie moje jest takie, czy jeżeli to jest w ścianie, bo tak mi się wydaje, to czy jeżeli ja rozwalę ścianę i wezmę ten alarm z podpiętym kawałkiem ściany, to wtedy będę mógł sobie go przywłaszczyć, że tak powiem. Chwila. Dobra, spróbujmy zrobić to, co chcę.
Obawiam się, że będzie alarm. Tak, <laughs> będzie alarm. Czyli jeżeli bym chciał wziąć to całe, to musiałbym przetransportować cały dom. Dobra, to by nie było realne. Dlatego ja sobie to wezmę tutaj. Położę i będę mógł sobie tak szybciutko, wiecie, wlecieć i siup, i nie ma. I to jest tu, tak? Aha, to jest tutaj. Spoko. Jaki mam plan, to wykorzystać... Ej, co jest? Czemu ta łódka się przekrzywiła? Ogarnij się. Okej, dobra, nie wiem, o co chodzi, ale... Aha, zmarnowałem sobie kłodę. Dobra, i patrzcie teraz. Mamy to podpięte, nie? Tak, mogę to przyciągnąć, spoko. Pięć, czyli to jeszcze bym mógł wziąć. Dobra, nie ma co. Chyba próbujemy już na spokojnie sobie tutaj ukraść to wszystko i zobaczymy, jak to będzie. Dobra, uwaga, widzowie. Zaczynamy kraść te... Kurczę. Zaczynamy to kraść. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Dawaj, wsiadaj do samochodu i lecimy, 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 lecimy. Teraz jedziemy po te dwie łódki. E, chwila, chwila. Dobra. Siema. Troszeczkę sobie bez sensu to zatrzymałem, ale dobra, dajmy na to, że jest git. Przeskoczę, przeskoczyłem. Dobra, coś jeszcze mi zostało? Tak, jeszcze to. Gdzie mam to zabrać? Tu. Dobra, let's go. Jeszcze dużo czasu mi zostało i udało się ukraść wszystkie prawie cele poza jednym, ale podoba mi się, podoba mi się, bardzo ładnie mi to wyszło. Dobra, tak więc mamy nowy przedmiot. Co to jest? Pipe bomb. Pipe bomb? Czekajcie. Wow! Ale czad! Bomba! Jej, mamy bomby!
Co prawda jeszcze mało, ponieważ nie mam e, za dużo pieniędzy, tak więc nie mogę sobie do ich dołożyć troszeczkę. Ale dobra, jest bomby, chociaż sześć. Dzisiaj chyba odcinek będzie troszeczkę dłuższy, ale mam nadzieję, że wam się to spodoba. Tak więc tak, e, co my tutaj mamy? Muszę ukraść jeden cel. Tylko jeden cel jest do ukradnięcia. I co muszę zrobić z tym safe'em? Save'em, tak, safe'em. Bring this to your boat. Okej, dobra, musimy to przetransportować do łódki. E, nie będzie to zbytnio trudne, wydaje mi się, ponieważ mamy bardzo fajne rzeczy, e, które będą mi bardzo w, łatwo w stanie to ułatwić. Tutaj niestety nie wejdę bez e, użycia siły, niestety, niestety. Ale dobra. Czekaj, tutaj mamy safe, tak? Nie, z drugiej strony jeszcze. Okej. Dobra. Aha, on jest podpięty do alarmu! O, to jest trudniejsze niż myślałem. To jest trudniejsze niż myślałem. Dobra. Zrobimy tak. A, ej, poczekajcie, bo utknąłem chyba. Dobra, jednak nie. Mm, dobra. Przedziurawię to. I wezmę sobie tą rurę, gdzieś tam wyrzucę. Żeby mi nie przeszkadzała, najlepiej ją do wody wrzucić. Dobra, super. No i cel główny tak naprawdę jest już wykonany. Pff. Ej, bo nie zrobiłem click loada, znaczy save'a. Nie! Nie, stój tak, stój tak. I fire... Nie! Nie, gdzie jest? Nie chcę fire alerta! Stój! Stój! Nie pal się! Czemu ty się palisz w ogóle? Czemu tak jest? Nie rób tak! Nie! Nie! Gdzie jest to? Wyjdź z tym ogniem! Co się jeszcze pali? O, jest! Nie wiem, czy to mądre, ale wydaje mi się, że może być mądre. Nie wiem, czy to tak zadziała, ponieważ faktycznie, jeżeli ta deska się nie załamie, a skoro auto ruszające jakoś nie za bardzo powoduje, żeby to miało się rozpaść, no to w tym momencie mogę tak zrobić i po prostu przetransportuję szybko ten, wrzucę tutaj to, yy, potem będę musiał szybko rozwalić te dwie deski i okej.
Dobra, wiecie co? Spróbuję to zrobić na dwa sejfy na razie, potem najwyżej się poprawi e, to w następnym odcinku. Chciałem to spróbować zrobić i zobaczyć, czy to w ogóle zadziała. Jeżeli mi się uda, to najwyżej powtórzymy tą misję e, w następnym odcinku, kiedy będzie już po prostu, wiecie o co chodzi, nie? Dobra. Ja sobie zrobię jeszcze szybkiego quick save'a. Dobra. Chodź, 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 chodź. Dobra, jest. Mam dwa sejfy. Lecimy. Nie przemyślałem tego, jak wyja- wyjadę, ale dobra. Nie! Ty, poczekajcie, bo ja mógłbym przejechać tutaj, o tędy i wyjechać tędy. Dobra, moja droga ucieczki jest super, tylko ja nie myślę. Nieważne. Hop. Nie, nie, nie wypadaj, nie wypadaj. Nie wypadaj, sejfie, nie. Siema. Dobra, let's go. Dobra, udało się, czyli w następnym odcinku będę mógł spróbować jakoś bardziej jeszcze tutaj tych więcej celów zrobić. Zobaczymy, czy jeszcze jakąś może fajną rzecz zo- dostaniemy w tym odcinku, chociaż wątpię. Ale tak, dokładnie, nie dostaliśmy nic, ale dobra, nieważne. Ważne, że mamy takie coś jak pipe bomba, która po prostu jest super. No, patrzcie. I, i zobaczcie, co można w niej ulepszyć. Wydaje mi się, że będzie można w niej ulepszyć e, siłę. E, dokładnie. E, I będę mógł sobie ulepszyć, ile będę mógł mieć maksymalnie bomb. Tak więc za niedługo będę chyba miał e, sporo bomb, będę też miał bardziej te bomby potężne. E, mi się bardzo podoba, że mam te bomby. Będzie można bardzo ładnie sobie tutaj pomagać. E, Na dzisiaj to by było na tyle, tak więc ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka do końca. Nie wiem, czemu te drzwi się nie otwierają, tak więc nieważne. E, Do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się, cześć i czołem!